Jesteśmy tacy sami jak na kamerze, ale jednak tyle, ile rzeczy mamy obok tego, ile mamy, nie wiem, spotkań z przyjaciółmi takich, że na przykład to by się, nie można było tego nagrać. No kurczę, nie? Jak...
Nie, impreza, wszystko...
Nie wiem, ja wróciłem do pokoju hotelowego po weselu swoim o 10:00. W dzień, po śniadaniu jeszcze
Rano?
Ja o 7:00.
poszliśmy, pan młody w smokingu ślubnym jadł śniadanie jeszcze, nie? Bo już się zaczęło. Więc takich rzeczy...
Luka przychodzi i mówi, zjadłem jeszcze śniadanie z Charlie, bo była Charlie z nianią.
Charlie, opiekunka przyszła, ja siedzę, mówię, tata, przyszedłem, jeszcze wyściskałem taki wczorajszy 10:00 i poszedłem spać.
Jak...
I tego, teraz o tym mówimy, ale tego ludzie nie widzą i nie zobaczą.
Nie, też było dużo nagrywane, ale chyba do 12, do 1:00?
Tych wszystkich... Tak, ile razy było, już nie nagrywaj.
A wiesz, impreza do rana, już nic, tak.
Ile razy było, teraz nie nagrywaj, bo coś tam robimy, nie? Coś tam rozmawiamy na jakieś prywatne tematy.
Tak.
Nie.
Północy było nie nagrywane, więc.
Czyli zostawiacie takie rzeczy dla siebie.
Tak, totalnie, mega dużo.
Tak.
To, co jeszcze ludzi na maksa interesuje w przypadku gwiazd, influencerów, to jest tak, no dobrze, dobrze, to tyle kosztuje, ale ile ona za to realnie zapłaciła? Czy mieliście jakieś takie rzeczy związane z barterami, zniżkami, bo to się mówi, a moje wesele było warte milion, ale okej, zapłaciłaś z tego połowę, bo tu oznaczyłaś kogoś na Insta, bo tutaj nagraliście storkę i tak dalej, i tak dalej. Czy wy byliście potraktowani jak normalny taki człowiek, który przychodzi do każdego podwykonawcy i po prostu jest zcharge'owany za wszystko normalnie?
Mieliśmy chyba tylko z jedną rzeczą zniżkę.